Alex, wstawaj, przecież zaraz znowu spóźnimy się do szkoły. No dobra, już wstaj. No, chodź się ubrać i schodź na śniadanie. No dobra, dobra, już idę. W ogóle nie wiem, jak ktoś mógł wymyślić coś takiego jak szkoła. A właśnie, która jest godzina? 7:10, naprawdę. No dobra. No to wybiorę coś z tego. Tylko co? No dobra, w tym chyba będę wyglądać ładnie. Zobaczymy. No dobra, no to idę to założyć. No dobra, tak wyglądam ładnie. Ważne, żeby Nathanowi się spodobała. No dobra, no to idę. Już jestem. Już? Chyba dopiero. Jest 7:30. No ale dobra, chodźmy już. Chcę jeszcze zdążyć spotkać się z Sawaną. No a ty z Nathanem. No, chodźmy. No i dzisiaj kolejny dzień w szkole. No, ale powinno być lepiej. W końcu nowy rok. Wiesz, nowi uczniowie w klasie. W sumie tak, ale w tym roku, z tego co słyszałam, nie mamy jakichś nowych uczniów. No to szkoda. W każdym razie idź poszukaj teraz Sawany i powiedz jej, że no wiecie, pogadajcie se, a ja jak coś to pójdę poszukać Nathana. No dobra, zakochana. Ha, ha, ha. To jest po prostu prawda. Ale dobra, zrób to, co cię proszę. No niech ci będzie. O, Sawana, cześć! No hej, tak się cieszę, że cię widzę. Ja też. Całe wakacje się nie widziałyśmy. Gdzie ty byłaś? Mówiłaś, że się spotkamy. Tak, ale no plany się trochę pozmieniały. Z rodzicami musieliśmy wyjechać Za granicę w sprawie pracy taty, no a później byłam trochę chora, nie mogłam wychodzić na dwór. No i jakoś tak się złożyło, że się nie spotkaliśmy. No szkoda, ale z jednej strony dobrze, że się w początek roku, że jest już początek roku. Tak, możemy się spotkać. A gdzie jest Alex? Nie przyszła dzisiaj do szkoły? Nie, nie, przyszła, tylko poszła poszukać Nathana. A no tak, Nathan i Alex. <laughs> A co tam między tobą a Brunem? Bruno ze mną zerwał. Jak to? Dlaczego? Nie, nieważne. Oj, Melissa, powiedz. Nie, nieważne. To nic takiego. Uważamy, że po prostu ze sobą się znamy, żeby to wszystko przeciągać. To nic takiego. No dobra, skoro tak uważasz, to najwyraźniej tak jest. Uwierz mi, tak jest. O, Nathan, cześć! O, hej. Co u ciebie? No nic, dobrze. Cześć, Bruno. Hej. <clears throat> Coś miałeś zrobić. Poczekaj. O czym tak gadacie? A, niczym ważnym. No ale Nathan, no weź, nie pogadasz ze mną? Słuchaj, Alex, nie ma teraz czasu, rozmawiam z kolegą. No ale przecież wy mieszkacie blisko siebie, całe wakacje ze sobą mogliście rozmawiać, a ze mną nie widziałeś się w ogóle. No weź. Słuchaj, ja no... Muszę z nim pogadać, później może porozmawiamy, okej? Nathan, czy ty coś przede mną ukrywasz? Nie, oczywiście, że nie. Po prostu chodzi o to, że no... Okej, to ja was zostawiam. No, poczekaj, nie... Nathan, powiedz mi całą prawdę. Chcę wiedzieć. No, po prostu, bo Bruno zerwał z Melisą i teraz chcę mu pomóc. Co? Jak to? Jak to z nią zerwał? I jeszcze ty mu chcesz pomóc? To chyba powinieneś Melisie pomóc, a nie jemu. Wiesz co, Nathan, ty masz chyba naprawdę dzisiaj zły dzień. Porozmawiamy później. Bruno, poczekaj.
<laughs> Tak, to było dobre. A pamiętasz z tej imprezy, co co szłaś tak normalnie sobie szłaś i tak nagle wpadł na ciebie Bruno. Wtedy się w sobie zakochaliście. <laughs> Tak, to były fajne czasy. Hej dziewczyno. O, cześć, Alex. No hej. Dawno się nie widziałyśmy. No tak, ale to później ci Melissa opowie dlaczego. Co tam u ciebie? Coś się stało? Jesteś jakaś smutna. No właśnie. Coś się stało? Chodzi o Nathana, bo nie wiem, co się z nim stało. Czuję, że coś przede mną ukrywa. Ciągle chciał rozmawiać z Bruno, do mnie się nawet nie odezwał. Słyszałam, że z tobą zerwał. Tak. Dlaczego mi nic nie powiedziałaś? Oj, ty masz Nathana. To nie taka ważna sprawa dla ciebie. A poza tym to nic złego, nic takiego się nie stało. No dobra, opowiesz mi o wszystkim w domu. A teraz... Nie chcę już rozmawiać o Nathanie. No ale coś uraził cię? Nie wiem, ukrywa coś przed tobą? Właśnie wydaje mi się, że coś przede mną ukrywa, ale za bardzo nie wiem co. Chcę to na razie zostawić. Nie myślicie, że tak będzie najlepiej? Chyba tak. No dobra, idziemy do automatu? Możemy się przejść. No dobra, to chodźmy. Eliza, ty w ogóle wiedziałaś, że Alex już jest w szkole? Tak, wiem o tym. Niestety. Ach. Ty to w ogóle rozumiesz? Jak ona mogła tutaj wrócić? Przecież w zeszłym roku... No, ona była w zeszłym roku. Znikąd nie wraca, z wakacji. Ach, dobra, nieważne. Chodzi mi o Nathana. Ona mi znowu chce zabrać Nathana. Ale przecież, Eliza, ty nie jesteś z Nathanem. Przymknij się mi, ja? Co z tego, że z nim nie jestem? To nie znaczy, że nie mogę być. Będę z nim. Zobaczysz, zabiorę go jej. Ona na to zasłużyła. No dobra, nie wiem za bardzo czym i o co ci chodzi, ale mogę ci pomóc. No. I o to chodzi. Jak na razie nie mam żadnego planu, ale coś się wymyśli. <laughs>